Oblewanie skończone, goście już wyszli, teraz możemy spokojnie na zimno przyjrzeć się naszemu wymarzonemu mieszkanku. Trzeba przyznać, że niektóre elementy wyposażenia natychmiast rzucają się w oczy. Od razu wiemy, jakimi drogami krąży po naszym domu woda i gaz. Panowie budowlani z przedsiębiorstwa numer dwa Muranów postarali się, abyśmy o nich długo pamiętali. Oto wykwintna wizytówka. Tak wyglądają podłogi we wszystkich niemal mieszkaniach na kole przy ulicy Sowińskiego. Łazienka gazowa, trumienka gotowa. Nie wiadomo tylko, czy najpierw nastąpi wybuch, czy też przedtem woda zaleje cały lokal.
O tu syf.
Za to świeżego powietrza nigdy nie brakuje. Praca architektów, kosztowne materiały zmarnowane z winy partaczy. I na to wszystko nie można nawet trzasnąć ze złości drzwiami.
No i nie ma. O...